Cześć, witajcie, z tej strony, a to jest pierwszy odcinek z Zagrajmy w League of Legends Dominion.
Jonyga.
Nikt nie wiedział o tym, że jesteś Rin.
Tak, razem ze mną jest Viper,
Tak, już mnie poznaliście.
Fritzkec i Enzo.
Siemano.
No i cześć.
<laughs>
<laughs> To było dobre.
<laughs> Jonyga.
<laughs>
<laughs>
Nie skończy mówić już Jonyga.
<laughs> Jaki KS to był.
No tak, bo się przedstawił, no to my też.
<laughs> To był troll.
SWeki.
Patryk, tak dla ścisłości jeszcze nikt nas nie zna, bo ani jednego filmiku nie mamy.
No.
Tam.
Jednego.
Znaczy, w sumie nas mnie i Maćka mogą znać.
Nie, nikogo nie zna. A tak, ciebie tak, bo left.
Ale w sensie, że przed chwilą, że coś mówiłem.
Aha. Dobra, ciśniemy.
Wow. FPS-y mi spadły do 30, o co chodzi?
To wyłącz Skype'a.
No jest włączony.
Jaki
To.
O, jest 60.
woodkomp.
Teraz benchmark.
Woodkomp.
Masz łódkompa i tyle, bo...
Jest, jest. Dobra, mam 70.
No nie mamy znowu Teemo, żal.
Teemo jest tu mocny. Oj.
ADHD.
No, no.
Tak.
Dobra.
I ciśniemy na ghostach od razu?
Ja nie mam, znaczy ja nie mam, bo mam teleporta. Możecie iść, pamiętajcie, tędy i później tu. I tu. Jest najszybciej.
Ja biorę pierwszego. Ja biorę pierwszego jak zwykle.
Dobra, dobra.
On powinien tak biegać jak taki, wiesz, Superman na goście.
Kto?
No Z. Tak wiesz, takie dwie ręce z tyłu, tak.
No bo biega, jak masz bardzo szybko, to wtedy tak, bo na homeguardach było.
Mhm. What the fuck?
Idę tam.
Boże, oni mają mniej dali.
Co? Dobrze.
Ej, a ona
Bo my...
Ej, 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 ej.
się sama tam bije.
Były.
Dobrze. Pierwszy nasz. Ej.
Wow.
A tutaj nie mówi First Blood, lol.
Aha, jak to mocno jest.
Co tam był?
Aatrox.
Co?
Dobij go, ja biorę punkt. Czekaj, bo ja punkt biorę. Uciekaj!
Tak.
Zgrzecz.
Ała, jaki to... Ej, czemu to ma lifesteala?
Co ma lifestyle?
No, że jak chcesz, to możesz robić ciasto. Po prostu. Tam nie musisz.
Peter, jesteś...
A to ja nie wiem.
Tak. Uroki nagrywania. Tak, mamo.
Przepisy kulinarne. Tylko na YouTubie w Let's Playach.
Bo rozmawiałem.
What the... Ta prędkość.
Idę. Ja tak jeszcze wiem.
Dobra. Trudno.
I dwóch awk, super. Nie.
Tak. No ten siedzi głupi. Peter. Peter.
Cze.
Jest. Tak. Peter.
Idę. Idę.
Prawie mam ulti.
Ej, czemu on już ma ulta?
No bo zabił może.
Też mam ulta już.
Jestem. Na dole. Amumu. Dobrze.
No ej, psułeś mi, chuju.
No to jest Timo.
To jest truta.
A ja użyłem ulta na niego, kurwa.
To jest truta dokładnie.
Gdzie jest ten War... Aha, Warwick padł.
Oni też mają Warwicka, lol.
No, tylko że nasz ma skórkę. O, weź.
Jesteśmy lepsi. Oho, ktoś tu idzie.
Dawaj, nie dali. O Jezu, za szybko. O wow, jaki on ma damage.
Ej, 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 ej.
Tak.
Kurde, leży.
Aatrox.
Łe.
Nie mam many.
Ten... Mi się wydaje, czy ten... Nie wiem, Rammus jest AD tutaj, kurna.
Lol.
On ma taki damage, jakby miał był AD.
Dobra, pada. Ramus? On ma rudy AD.
Czopek jakiś, kurde, a nie Ramus.
Nie mam many.
Ale
No.
OOM.
Umy.
Idę do ciebie. Lol.
Lol, auf.
A Warwick jest AP.
No.
Dogoni go. Bo on już straci zaraz buffa.
O.
Weźcie, chodź tutaj, ja cofnę.
Biegnę.
O, teraz miałem te łapy takie z tyłu.
No. Jak masz bardzo szybko, przy wysoką prędkość, to wtedy masz.
No. Co fajne taki.
Prawie jak Naruto.
To jest fajne.
Wytyfy.
Nie.
Lol, ale mu sksułeś.
Ale nie dali. Idę po nią, idę po nią.
No i taka.
Ej, zostaw. Pada.
Idą do was. Jestem na górze.
Jo, bijemy.
Ja puszuję.
Jezu, on wstał. Tam.
Będę miał punkt.
Ja też mam punkt.
No i
Mam, ale mam...
No, mamy 5 punktów, ciśniemy.
gites.
Mamy 4. Dobra.
Ja, zdążyłeś.
Buff.
Dobrze.
Mamy buffa.
Jeb, jak ty w to wlazłeś, geniuszu?
Nie wiem. No.
No stary, dobra.
No kurde.
Nara.
Ulti miałem za 2 sekundy.
Z też tu jest OP.
No, Z jest też tu mocny.
Idą chyba na ten punkt albo ten.
No idę, idę.
A wiesz, co jest tej Nidali, z tą Ahri?
No. Nie, ślepy jestem. Nie widziałem.
Ładny damage ma ta Ahri. A tym wie, że jest useless Ahri.
Ahri na to ma...
Mhm.
Ja Ahri ogólnie jakoś...
Bo ona musi się wbijać w przeciwnika, tak jak Kassadin, a to jest słabe.
No tak. Ale Kassadin ma wysoki damage, a ta Ahri w moim odczuciu ma naprawdę bardzo mały. A wiem, że...
Damage Ahri? Ahri słaby ma? O nie.
No teraz, bo to jest po prostu taki Dominion, szybka gra.
Ale w ogóle...
Ale ogólnie mocny ma.
Ogólnie... Niby tak, ale ja w ogóle tego...
Punkt, punkt, dobra, ja wezmę punkt. Wy ich tam gońcie.
Ja w ogóle nie widzę tego damage'a nigdy.
Jak grasz z ogarniętą albo Ahri, to...
No, a dlatego ja jej nie kupuję, bo ja nie widzę jej damage'a. Tej Ahri. Ty po prostu ją teraz masz, bo szybko kupowałeś item i jest niski level.
Mogę się tepać. Chociaż...
Jak się naprawdę ją nafidujesz, to dopiero ma damage. Jak każdy inny AP carry.
Apteczka.
No.
No co za kubko, bije mnie.
Żal.
<laughs> Lol. Taki trochę KS.
Łe.
LOL, ja. No jestem 2-4, wytyfy.
No Jezu.
Ja biorę punkt.
Znowu padłem.
Te Warwicki się będą gonić. Boże. <laughs>
Nasz wygra.
No, nasz jest lepszy.
<laughs> The fuck.
Boże.
Cześć.
LOL?
<laughs>
<laughs> To było genialne.
Co za geniusz.
Ej, punkt.
Co ja poczekam chwilę na książeczkę.
Yo, nigga.
Już chyba nawet wiem, jak nazwę ten pierwszy odcinek.
Jak?
Cześć, Warwick.
Wow.
Wiem, twórcze, ale nic innego do głowy mi na razie nie przychodzi.
Yo, kill that biatch! Nope.
O, jak ty fajnie stękasz to, Machri. Masz dupę.
Wy wystękasz.
Brothers.
Ała, jak to bije. Ała.
Tak trochę.
No. Kurde.
Quadra.
Energia!
Jestem Lucker.
Tak. Wejdź w miniony, to jest...
No dobiją! Nara.
Oj, padasz.
Brakuje mi helta. I energii.
Malet. Weź se maleta kup.
No właśnie to robię. Tutaj mam duże szanse na to. Tylko że oni strasznie spierdzielają. Widziałeś tego Ramusa? On włącza Ghosta, wchodzi w przyspieszenie i włącza jeszcze sobie Shurelię. I on zapierdala jak idiota.
No.
Jeszcze ten. I jeszcze włącza swoje Q.
Ty właśnie na tej mapce by się dało najszybszą prędkość. A nie, bo...
Nic nie słyszałem.
Nie, bo nie ma homeguardów.
No.
Ła.
Ała. Żebym złapał.
On prawie zawsze ma ten pasyw głupi.
Kto? Ale kto?
No ten Aatrox.
Dachu? Ała. Ja nie ogarniam tego pasywa Aatroxa.
Jo, co za pała.
No po prostu jego się nie da zabić. Szybko.
Kogo?
A Aatroxa, bo on ma ten zasrany pasyw, on się zrespi.
On chyba nie ma limitu czasowego
O Jezu.
Chodź tu z nim.
nawet. D.
Lol? Co to była za karetka?
No u mnie jechała karetka.
Udowodni.
Ej, ej, ej.
Nie, nie udowodni, nie musi.
Musi.
Nie.
Dobra, cześć. Ała.
Leży.
O lol.
Ten zdechł.
Trochę tak padliście tam.
No trochę.
Trochę.
No bo ja nie jestem fidnięty. Nie mam itemów prawie.
I już go zostawię. Co my mamy? To trzeba zdobyć.
Fuck, mam tu i Aatroxa, i Ramusa. Pomóżcie mi lepiej.
To lecę. Ej, Ramus.
Nie ta karta. No ała.
Gdzie Paziu mały?
Apteczka.
No Ramus, szujo.
Oż.
Co ten Ramus?
Dzięki za helpa.
Co ten Ramus aż tak bija?
No w sensie, że ja bym wysolował tego Aatroxa, ale kurde, on wleciał mi wtedy.
No jakie kupy głupie. Ja pier...
No.
No kurde, nie zabrałem tego.
Ten Ramus to jest gówno.
Jestem duży.
Widzisz, włącza Ghosta, włącza wszystko i wlatuje w ciebie jak
O, dobra,
Ej.
głupi.
nie, ja tam
Ej, wbij. No.
nie, tam jest ich trzech, nie ma co.
To trzeba ich w końcu rozbić, bo ich jest trzech.
I need help.
Achri, uciekaj. Jesteś otoczony.
Na.
No.
Aha, tak trochę.
Lecę. Lecę. Lecę.
Jaki taunt?
No. No i jeszcze jaki to ma damage.
No, ale wy zabiliście ją? No kto jej... Nie, wy tej Dali nie zabiliście? Aha. Siema, dwa free.
No, przydałyby mi się zdjąć.
Myślałem, że karta ją trafi.
Ej, Rammus się tutaj trochę tak zabawia z nami.
Kłamiesz.
Nie, nie kłamie.
Kłamiesz, kłamiesz.
Trzeba szybko górę wziąć. Ten już bierze.
Ej, czterech tu jest, help.
Jak?
Aha.
No i musiałeś w to wejść.
Aha.
Biegnę. Dobra, cześć.
O Jezu.
Dobrze.
Nara, pada. O Jezu. Jo, Superman!
Nyga.
Lol, cześć.
Cześć.
Awka, ale okej. Never mind.
No. Chuj, zabiliśmy.
Dobra, możemy to wygrać, nie ma co.
WW zabił WW.
No.
O cholera.
No siema.
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, no!
LOL, ten damage. Ten pasyw w ogóle nie ma cooldowna, to jest za mocne.
Ale ja ich obijam z tego. Żryj go tam. Lol.
LOL.
No tak.
Truta.
No truta, no.
Jak to spieprza.
To Rammus.
<clears throat>
Muszę pozbierać HP. Rammus gdzieś tu lata.
Jestem tak trochę otoczony, nie sądzicie?
No ja tylko zdaje ci się.
Tam, tararam, tam, taram, tararam, taram, tam.
Jestem szybki.
Jezu, jaki misklik.
Lol, jakiego stronę. Pomóżcie!
Co się tu dzieje?
No! That biatch catch me! To tak zapierdala i gówno.
Ej.
To tak denerwuje.
Ej, olejcie w ogóle tego. Olejcie tego, no.
Ej, ej, ej.
Ramura, bo to nie ma sensu z tym.
Lol, nope.
Asysty nie dostałem.
Jeps. Ej, Ramus, nie?
To bierzemy to.
Olejcie go na pewno.
1 za 1.
I WW idzie na ten. Ja tutaj trochę ich tak nie ogarnę, wiecie, tak trochę tak.
Lol.
On pójdzie teraz tu.
Plecy chcą nam zrobić chyba.
Leć tutaj, WW.
Dobra, wezmę ich.
WW.
Ej, z dwóch stron.
Tak.
No gin!
Idę tu. Idę, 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 idę.
Boże, jak to coś bije.
Chyba se kupię ugleta. Nie, no tak, uglet. No.
Albo relajkę też możesz kupić, nie?
Nie, ugleta kupię. Potem relaja.
Tarcza szmato.
No nie! Ile tych tarcz pieprzonych to gówno ma?
Jedno.
Dużo. Tyle, ile trzeba.
Tak.
Tak.
Czekaj, czekaj, co ja kupiłem za gówno? O Boże, nie ma tego miecza tutaj. Ja kupię to.
Czego? Blade'a?
Nie ma Ruined Kinga, nie ma.
No właśnie.
A już myślałem, że kupię. To by się przydało.
Wow, z tego miejsca mogę wszędzie doskoczyć, gdzie tylko chcę. Stąd.
Lol.
Każde miejsce.
Niesamowite ty.
No wiem.
Jak to zapieprza?
No co ty? Idę. Jo, zabij to, proszę cię, nie.
No. Boże. Ostun mi chyba wszedł nawet.
Nie miałem klepsydry, kurde.
Dobra, tam. <laughs> Co ja będę go gonił, tak padnę.
Punkt.
LOL?
Za ile ty zabiłeś tego Ramusa? Nie wierzę.
Trutka. <laughs> LOL.
Weź ty się ogarnij z tą trutką.
Nie.
8, 8, 19.
Co z tym?
Aha, ja mam 16. Tego się nie czuję na Dominionie.
Aha. Cześć.
Ale Ari jest wolna strasznie.
No.
Idę, idę, idę.
A, nie ta karta, cześć. Czerwoną chciałem.
No co za łajza. Po stronie tamty.
Jezu, ten Amumu żry pod AP strasznie.
Przejmuję. Bierz go.
I tak jest GG.
LOL.
Ten Amumu żry strasznie. 800 z bandaż tosa, nie no. 530 z ulta i 530 z płaszcza.
Ała, jak ten Warwick bije, Jezu.
No.
No nie gadaj, że go nie za... Dobra. Ej, tam ktoś jest.
On bije jak porąbany, nie?
Ahri OP przecież. O, nara. Już jesteś trupem. Ej, lol.
Lol.
Lol. Love.
Laugh.
Lol.
No jebany Ramus.
Ja się mogę tu tepać.
Jop. Chodź, come on.
To byś się tepnął. No nie, no co za chamstwo.
Punkt.
Jak to gówno biega szybko.
Bardzo. Double kill.
GG.
No, wygramy to. Nie.
Yo, get the fuck, bitches.
Na mnie. Ała, to mi dali. Złota puma!
<laughs> Złota puma.
A co, nie?
O lol?
Nie wiem co złożyć.
Tak którego sksułem.
Nie wiem co złożyć, więc kupię Abyssala.
Double kill.
Mamy cztery, jeszcze jedna została.
Nie, wygraliśmy to.
No.
Nie, nie nadrabiam już. GG.
No, co za szmata, jeszcze.
Złota poza. A.
GG!
GG.
Peace!
Także
GG.
Victory!
to była rozgrywka League of Legends Dominion. Bardzo dziękuję wam serdecznie za uwagę. Razem ze mną Viper,
Tak, byłem.
Enzo
Nara.
i Fritzkec.
Chuamej.
Zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Cześć.